Całe szczęście coraz mniej jest tak zwanych białych plam w opiece paliatywnej i hospicyjnej. Coraz więcej miejsc ma taką opiekę i to mówię i o hospicjach domowych, i o hospicjach stacjonarnych dla osób dorosłych. Ma taką opiekę zapewnioną. Troszkę inaczej to wygląda z mojego doświadczenia, jeśli chodzi o tereny, o obszary wiejskie. Są to obszary, które nazywane są przez niektórych obszarami defaworyzowanymi, obszarami marginalizowanymi. Niektórzy bez ogródek mówią o tym po prostu Polska B, czyli takie miejsca, gdzie o opiekę paliatywną i nie tylko opiekę paliatywną jest po prostu dużo, dużo trudniej. Wiemy o tym, że na obszarach wiejskich, i są na to badania, jest około dwa, czasem dwa i pół raza gorszy dostęp do opieki zdrowotnej, i tej podstawowej, i tej specjalistycznej, gorszy dostęp do aptek. Że są to obszary, które często są obszarami nazywanymi obszarami wykluczonymi komunikacyjnie czy cyfrowo. Są takie miejsca, do których jeździmy, do naszych podopiecznych, do naszych pacjentów, gdzie nie można wystawić recepty elektronicznej, ponieważ nie ma tam zasięgu internetu. Są takie miejsca, gdzie osoba do autobusu idzie pół godziny czterdzieści pięć minut, a teraz proszę sobie wyobrazić osobę na wózku. Są takie miejsca, gdzie ten autobus zajeżdża dwa razy w tygodniu. Mamy miejsca bez sklepów. Owszem, jeżdżą sklepy obwoźne, ale kiedy mam podopiecznego, który jest na wózku i z jedną nogą, czasami nie zdąży się dokulać do tego sklepu obwoźnego. Więc są to miejsca, gdzie ta opieka jest dużo, dużo trudniejsza. Czasem zadaję też takie pytania moim rozmówcom, czy wiecie Państwo, jaką część Polski stanowią wsie, obszary wiejskie? Hmm? Jest to dziewięćdziesiąt trzy procent powierzchni Polski. siedem procent powierzchni Polski to są miasta. Na tych terenach mieszka około czterdzieści procent ludności. Oczywiście wykluczając, wyjmując te obszary wokół dużych miast, które też są wsiami, gdzie ludzie korzystają z dóbr mieszkania na wsi, ale też dóbr mieszkania w mieście, bo mają do tego miasta niedaleko, w dalszym ciągu spora grupa ludności Polski ma gorszy dostęp do opieki medycznej, w tym opieki paliatywnej. My prowadzimy hospicjum wiejskie na obszarach wiejskich wschodniego Podlasia już kilkanaście lat. Od trzech lat hospicjum stacjonarne, wybudowane no, dzięki darczyńcom, dzięki darczyńcom indywidualnym, dzięki firmom. I widzimy, że jest to inny rodzaj pracy niż w mieście. Ja mam za sobą doświadczenie pracy w hospicjum ursynowskim w Warszawie, hospicjum na krakowskim Przedmieściu, pracowałem w hospicjum w podwarszawskim Błoniu. Tam już widziałem, że ta praca wygląda inaczej. Gęstość zaludnienia obszarów, na których świadczymy usługi nasze medyczne, to jest około dwadzieścia, dwadzieścia dwa, czasem dziewiętnaście osób na kilometrze kwadratowym. W dużym mieście, takim jak Warszawa, jest to około trzy i pół tysiąca czy trzy tysiące siedemset zameldowanych na kilometrze kwadratowym. W Białymstoku dwa tysiące dziewięćset. To są y, zupełnie To jest zupełnie inna specyfika, zaczynając od dojazdu, przez dostępność dla tych ludzi opieki. Mamy pacjentów z tak zwanej tabelki N F Z. Ta tabelka niedawno poszerzyła się o jedną czy dwie grupy jednostek chorobowych, ale w dalszym ciągu nie na każdą chorobę można umrzeć pod opieką hospicjum finansowanego ze środków publicznych. Od samego początku naszych działań, a przez pierwsze pięć lat naszej, naszego funkcjonowania działaliśmy bez kontraktu z N F Z-em, ale od samego początku naszych działań jedna trzecia naszych pacjentów to są pacjenci umierający na choroby z tabelki N F Z-owskiej, a dwie trzecie to są pacjenci spoza tej tabelki. Jako hospicjum wiejskie postawiliśmy sobie takie kryterium przyjęć do nas. Pacjent potrzebuje wsparcia, nikt inny nie jest w stanie mu go w regionie dać. My jesteśmy w stanie mu to wsparcie dać i dajemy wtedy ten rodzaj wsparcia tych pacjentów. Także mamy pacjentów, którzy chorują na choroby spoza tabelki i wiemy o tym, że z racji chociażby no, skąpych zasobów profesjonalistów, ponieważ w dużym mieście y, mamy możliwość wyboru y, czy poszukiwań bardziej skutecznych pracowników, czy lekarzy, czy pielęgniarek. Jak wiemy, na wsiach y, zostają głównie ludzie starzy, y, ludzie, którzy często wkładają ogromny wysiłek, żeby wykształcić swoje dzieci, po czym te dzieci nie wracają już na tą wieś, gdzie nie ma dla nich pracy najzwyczajniej w świecie. Więc skompletować zespół profesjonalistów i profesjonalistek na wsi jest rzeczą ekstremalnie trudną. I uznałem, że skoro udało nam się tego dokonać, to pomagajmy tym, którzy tej pomocy potrzebują, a nie tylko tym z tabelki. Dlatego jako organizacja pozarządowa, no, ciągle jeszcze, nawet mając kontrakt z N F Z, zbieramy środki na to, żeby tym pozostałym chorym także móc udzielać, udzielać pomocy. Pod opiekę hospicjum domowego i stacjonarnego można trafić, jeżeli choruje się na choroby u kresu życia, w krótkim, przewidywalnym czasie mogące doprowadzić do śmierci. I te choroby to jest, są choroby nowotworowe, to jest kardiomiopatia, to jest niewydolność oddechowa, to są odleżyny, to jest S M i kilka chorób z grupy G, których nawet trudno w tej chwili mi przytoczyć. Nie wiem, czy mieliśmy jedną czy dwie osoby z tej tabelki w ciągu kilkunastu lat naszej pracy. Mam wrażenie, że troszkę stworzona ta tabelka jakby z lękiem o tym, że gdybyśmy wszystkich umierających chcieli przyjmować do hospicjum, to hospicja by po prostu temu nie podołały. A z drugiej strony jakaś próba stworzenia furtki dla tych, którzy innej pomocy znikąd inąd dostać nie mogą. I w hospicjum, i w dużym ośrodku, i w każdym szpitalu, myślę, dla każdego medyka, lekarza, pielęgniarki, fizjoterapeuty, ważna jest taka świadomość, że rzeczą, która najbardziej leczy poza lekiem, operacją, poza tymi metodami, których uczymy się na studiach, jest relacja. Zwłaszcza w chorobie nieuleczalnej, zwłaszcza gdzieś u jej kresu. Kiedy wiemy, że ten przebieg umierania jest zjawiskiem, na początku dzieje się to dość tak stabilnie, a potem ta trajektoria umierania pokazuje, że to, tych niepożądanych objawów bardzo, bardzo przybywa. Z dnia na dzień jest inaczej, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Jeżeli nawiążemy na tym etapie Relacji, relacji zaufania, że będziemy sobie nawzajem ufać, że będziemy mówili sobie prawdę i pacjent nam, i my pacjentowi, to na tym etapie wszystko się może po prostu nam zawalić. Więc niebywale ważna jest relacja, jest zaufanie, jest szacunek, jest rzeczywiście pamiętanie o tym, że to pacjent jest dla nas najważniejszy. Niestety opisywane w ostatnich latach, zwłaszcza przez amerykańskich ekonomistów, zjawisko przeorientowania lojalności, myślę, że dotknęło nas również bardzo mocno. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co to jest za zjawisko. Otóż amerykańscy ekonomiści opisali, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu, no, kiedy produkowałem jakiś produkt, jakąś usługę, kiedy produkowałem jakąś rzecz, to sprzedając ją, miałem na celu zadowolić odbiorcę tej usługi, tego produktu. Dziś, a mówią to od lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia, już tak nie jest. Dzisiaj chcę zadowolić tego, kto za tą usługę płaci. I my, lekarze, my pielęgniarki, daliśmy się w to wkręcić, mam wrażenie. Bardziej zależy nam na tym, żeby zadowolić N F Z, bardziej zależy nam na tym, żeby zadowolić ustawodawcę, niż pacjenta, który jest ustawiony gdzieś w drugim rzędzie. Więc to, jeżeli pani mnie pyta, co jest najpa-, najbardziej potrzebne, to myślę sobie, że przywrócić tą pacjentocentryczność medycyny, żeby pacjent znów był w centrum naszych zainteresowań, a nie te wszystkie historie, które sprawiają, że staje się przedmiotem, a nie podmiotem naszych działań. I opieka paliatywna, myślę, że o tym mówi jak najgłośniej i o tym też mówiliśmy tutaj na forum ekonomicznym w ramach spotkania sesji Ambasady Godności, hospicja jako Ambasady Godności.